Byłem w lokalnym warsztacie, tam sklepie warsztatowym, ale nie mają takiej uszczelki rowkowej. Na internecie wypatrzyłem, że wsadziłby tutaj, jakoś docisnął mocno, pozamieniałby to wszystko na motylki i na śruby motylkowe. I wtedy docisk by był lepszym uszczelnieniem niż co innego. Szukałem duct tape'a też nie było, ale mam coś takiego do rynny i też się nada. To jest taki klej na rynnę, jest wodoodporny. Jak masz dziurę w rynnie, to to się przykleja, czy nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Ale przez to woda nie przejdzie za cholerę. Z drugiej strony do baterii się nie dostanę, ale mi chodzi właśnie, żeby tam nakleić. Plecy mnie bolą, muszę sobie usiąść. Wyciąłem mniej więcej na wymiar i po prostu tak przykleję. Nie wiem, czy już mówiłem, bo jak widać, tamto przyklejenie niewiele pomogło. Ale myślę, że ten klej pomoże, tylko jeszcze pasowałoby zdrapać trochę ten taśmę klejącą. Dobra, zeskrobałem taśmę nożem. Ile się dało. Tu pasowałoby jakoś zatkać tę dziurę. Może zatkam fragmentem dodatkowym tego. Chyba tak zrobię. No i mamy tak jakby pierwszą warstwę. Jeszcze podociskam. Powałkuję. Dobra, nakleiłem, podciskałem z każdej możliwej strony. Powinno się trzymać. Tam doszedłem do końca. Tu aż tyle zapasu jest. To się nie odklei. Dobry klej tutaj jest w tym. Gorzej teraz ze spasowaniem. Aż tyle odstaje wszystko. Nie wiem, czy z kablem jest problem, czy z czym. Teraz spasowało się jakby lepiej. Może ten kabel od hamulca przeszkadza. Albo ten jeden, ale nie powinien. Podjąłem jakąś marną próbę zapanowania nad tymi kablami za pomocą tej taśmy, ale raczej niewiele to dało. No i nic. Trzeba czekać na Może na to zamówię tą kątową, a może w jakimś innym sklepie znajdę. Chodzi mi o tą uszczelkę. No i bym zamienił te śruby na motylki, czy jak na jakieś inne śruby. Jakby się docisnęło może. Nie wiem. Okaże się. Postanowiłem zadrzeć starą taśmę. Mam ją w rękach, dam jakąś nową barakudę i będziemy walczyć. Do tego ścieram ten klej silikon, żem dał dookoła. A raczej to był klej na gorąco. Coś tam będziemy myśleć zamiast tego. Postanowiłem rozwiercić wszystkie śruby, wszystkie te wejścia. Bo teraz wejdzie taka śruba, ponieważ pourywały się tutaj te plastiki. Tutaj się jeszcze trzyma, a to ogólnie jest bez sensu. Podczas jazdy się może oderwać i spaść. Więc wszystko jest rozwiercone i będziemy to jakoś izolować, łatać. No to przetestujemy barakudę. Zobaczymy, jaka paskuda. Rwie się nawet nieźle. Trzyma dość dobrze. Nie przemieszcza się, nie odkleja się. Na razie jest git. Teraz w ruch miała pójść taka taśma. No ale widzę, że jest do dupy. Klej słabo trzyma. Jest tylko jednostronna. Niestety nie nada się na to, co chciałem. Bo chciałem zrobić uszczelkę z tego. Rozwierciłem 10 takich, żeby ta śruba przeszła. I tu mam prototyp zgnieciony, że wejdzie bokiem. Będę sprawdzał, czy się to sprawdzi. Taki patent wymyśliłem. Śruba motylkowa od boku. Okupiłem niestety go krwią, bo trzymałem palcem tą śrubę motylkową i wkręcałem tym wkrętarką. No i przyblokowało mi palce między ścianką a między śrubką i zdarł mi w cholerę skóry. Ale będzie git. Połowa już prawie zrobiona. Można jeszcze bardziej dociągnąć te śruby. A nie, jeszcze nie jest na to czas. Druga połowa trzeba też dorobić.
Nie udało mi się ściągnąć tej taśmy, co założyłem, więc kombinuję jak koń pod górę. Tych rzepów, co tam są pod spodem. Próbowałem odkleić, ale nie odkleiłem tego, bo całe się ułamie, urwie. No i jest skręcone. Teraz zobaczymy od spodu. Poskracamy te szpile. W Castoramie był jakiś najtańszy za 6 zł uszczelniacz akrylowy. Pewnie szajs. Ale i tak nie było nic czarnego, no to może być szajs. Coś tam namaziałem, pomaziałem. Paluchy mam całe brudne. Jeszcze poprawiam rowek. Wycieram nadmiar. Raczej to, co robię, jest bez sensu, ale zawsze coś tam może pomoże. Nie ma co się już głaskać i pieścić z tym barakudą. Wykleiłem przód i boki. Coś z tym błotnikiem jeszcze trzeba wymyślić tam z tyłu, żeby tak nie szło to wszystko. <clears throat> Ale nie za bardzo jest z czego. Tak wygląda to od spodu. Tutaj zalałem mocno, niech sobie zastygnie. I tu widzę, że koło jest nie za bardzo na środku. Jakieś przesunięcie jest. No się chyba nic z tym nie zrobi. To niech to tam zastygnie. <coughs> Trzeba koło przykręcić i w zasadzie tyle. Próbuję ustawić hamulce. No i tu widzę, że taka sprężynka jest. W zasadzie ona nie jest za bardzo potrzebna. Ale tu jej nie ma. Ja jej nie rozkręcałem, więc koleś mi ją zgubił. O ile była, nie jestem pewien. No i bawię się w tą regulację. Musi przejść tędy linka. Trzeba ją zacisnąć. Zakręcić. Ogólnie hamulec zostawiłem jako tako. W jednym miejscu trze. No ale za wiele z tym nie zrobię. Bo jak przestawię koło, to nie będzie się mieściło w tym. No ale zobaczcie, jaka tarcza jest krzywa.
Musi tak jeździć niestety. Kusi mnie, żeby rozkręcić jeszcze koło i tam dodać, dokręcić hamulec. Nie wiem, czy widać teraz. Gdzie to jest? Na końcu tego czerwonego. Tu. Nie, gubi ostrość niestety. Może widać, może nie. Nie dochodzi do końca. Jak zacisnę, to może jeszcze trochę podkręcę. Udało się, stuka trochę inaczej. No ogólnie nie jest źle. Nie wiem, czy będzie widać. Teraz to główienko lepiej dochodzi, jak nacisnę hamulec. No i tyle. Musi poczekać. Poczekam, aż wyschnie to gówno. Nie wiem, co to jest, czy cokolwiek jest to warte. Zobaczmy tu, jak na razie kruszy się i no. Schodzi od paznokcia. Tutaj przestygło. Trzeba sprzątać i tyle. Zaraz pewnie zaraz dętka pójdzie albo inne gówno. No i sobie schnie, ku przestrodze palec. Nieciekawie wygląda. Zgiąć jest ciężko. No i git.